Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj będziemy e, nagrywać tutaj o ocieplonym kurniku. Proszę zobaczyć. Dach też.
Mrozik jest, widać, w kurniku nie ma. Nie no, ale dzisiaj, wczoraj był delikatny, było minus sześć, tutaj był taki, ale nie był, że na, na palec i zniszczył się.
Znaczy jak ocieplaliśmy to z moim tatą, to mówi, że i tak to nie będzie takie ocieplone, tylko to, że szpar nie będzie. Nigdzie. Więc dobrze. Dobra, więc tutaj. Znaczy to będzie taki krótki odcinek, bo nie wiem, czy mamy co mówić, bo przed chwilą nagrywaliśmy jeszcze o kurczaczkach.
Tylko jeszcze nie wiadomo, czy będziemy ocieplać gniazda, czy nie, bo tylko gniazda nie są ocieplone, ale nie wiem, czy to chyba nie będziemy ocieplać.
Zobaczymy. Też już yy, nie możemy się doczekać lata, aż tu dołączą kaczuchy.
No. No max to będzie kaczek, nie wiem, z dziesięć, a się no, zaraz będziemy kupować dziesięć, oczywiście, kupimy, nie wiem, może trzy plus jeden, czyli ka czy kaczki, zobaczymy jak, po ile będą oczywiście.
No.
Ale <laughs> na pewno, żeby kupić, chcemy różnokolorowe, nie tylko jednego koloru, bo
I możecie pisać jakieś fajne rasy kaczek, które nie latają za wysoko. Na przykład, nie wiem, bo... A czy to tak, że nie, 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 nie odlecą nam gdzieś takie,
tylko nie piszcie o kaldakach, bo kaldaki wiemy, że że, znaczy no wiemy, że latają, no ale może u was nie latają, ale u nas latają.
że latają.
Znaczy <laughs> nie, nie, u nas nie latają, nie mamy, ale no boimy się.
Ale mamy, mamy taki otwarty teren, żeby mogły po prostu odlecieć.
No.
Tak samo te mandarynki też, tak te, te...
No, mandarynek też nie, ale reszta możecie pisać, bo na pewno wiemy, że staropolskie i biegusy nie latają i no francuskie też za bardzo nie latają.
No, u nas latają.
No ale, no ale to zależy ten.
<laughs>
Też jak. Ale też mają tam duży teren, no u nas nie mają takiego dużego.
Możecie napisać jakieś, jakąś fajna, ra, fajną rasę kaczek, która nie, nie, nie lata za bardzo. Na przykład, a, albo napiszcie, nie wiem, a przymówiliśmy wam, jakie tam, przed chwilą mówiłeś chyba. Nie wiem, nie pamiętam już. <laughs> No jakie te rasy kaczek nie latają tam, że wiemy.
A co? No staropolskie, biegusy i ka francuskie. Znaczy francuskie latają, no ale nie aż tak, że ten. Bo staropolskie są fajne też, ale one mają jeden kolor. Chyba tylko, nie wiem czy jeden kolor, no możecie napisać, bo wy nie wiecie, <laughs> a my nie wiemy, bo tam... Ale wiemy, że tylko mają takie kolory, wiecie, jak dzikie kaczki, więc nie wiem, czy te dzikie kaczki to się nazywają staropolskie, czy dzikie kaczki, po prostu dzikie kaczki? Nie wiem.
No one chyba też się staropolskie nazywają, tylko że po prostu są tak, se latają y, swobodnie.
No to jest dzikie.
Ten kurnik trochę robiliśmy, znaczy my, my tam też dużo nie pomogliśmy, bo, bo my dopiero, znaczy dużo nie pomogliśmy, my, my byliśmy jak już tu u Silek było to skończone chyba u Silek?
Czyli... No potem. A to już Chyba razem robiliśmy.
A my już pamiętam, że my tam to kończyliśmy przykręcać, to na dole tam.
A ten...
Bo tam, bo my robiliśmy tak, że tam y, mój tata tam przykręcił nam tak, jak to ma być. Y, y, my to dokręcaliśmy, a mój tata wtedy szedł ciąć kolejne płyty. Więc jakby tam dwie, na przykład dwie do góry i po, po prostu my później tam robiliśmy na dół.
A też tutaj w tym miejscu jest więcej miejsca, tak się wydaje. Tak, tak patrzę, chyba jest tutaj więcej trochę silek.
Jest więcej, no.
To tak to, na przykład jakbyśmy mieli kaczkę, to byśmy mogli tutaj być, po prostu brahmy i kaczkę, ale tam jest grzęd, to bez sensu się wykręcać. I ten, więc...
Znaczy no widać po tym, że... Bo ta ściana to jest środkowa i widać, że tam jest ta deska do przedziału.
No.
Więc widać, że jest więcej miejsca u, u silek.
No. A bo się tutaj mogło więcej, bo to są drzwi zaraz, więc...
No. Bo tu jest tak samo jak są drzwi, to jest z drzwiami na równo, z końcówką drzwi na równo do tego, nie?
A tutaj i tak nie ma o wiele więcej miejsca, a troszkę jest, ale... No kaczki mówię, to braknie kaczki mogły być, no ale po co grzędy tam wykręcać? Już tak będzie, tak będzie. No chyba, że będzie już za mała, to na przykład się pomyśli kiedyś, <laughs> jak będzie za mała, no. Znaczy na pewno będziemy mieć więcej, braknie raczej niż dziesięć. Bo później...
No tyle, żeby na tą grzędę się zmieściły, no nie wiem, no tu...
Z osiem nawet może się, nawet dziesięć się nie zmieści.
Tu z osiem mi się wydaje, że się może zmieści. Brak.
No.
Bo też nie chcemy robić przez cały kurnik grzędy, bo znowu my tu nie przejdziemy i wiadomo, że brahmy by miały lepiej, ale my znowu nie przejdziemy, a żeby im tu wywalić gnój czy cokolwiek.
No. No a do góry tu wyglądać bez sensu, bo musiał być dopiero wyżej, no takie zaskoczą.
No, brahmy tak nie, nie skoczą wysoko.
A ty a tutaj nie ma gdzie indziej robić, więc... Jedynie kiedyś tam może, jak będzie już za mała czy coś, to można pomyśleć, że tutaj, nie wiem, po całości zrobić jeden taki długi. Zobaczymy. Bo ten brahman też nie jest taki gruby, tylko ta kura jest taka gruba. <laughs> Jedna. Jak były wszystkie takie grube, to nawet sześć by się tam może wszystko zmieściło. Ale zobaczymy, jak to będzie. Brahmy tak my tylko hodujemy dlatego, że ten, że są, nam się podobają, no ale też nie będziemy ich mieć dużo, bo są duże kury.
Znaczy, jakbyśmy mieli na przykład w tym ceglanym kurniku, no to wtedy byśmy mogli ich mieć tam z, powiedzmy z dwadzieścia.
No. No, ale, bez, ale to nie bez sensu w kwasie, bo drewniany kurnik. I ogólnie, znaczy nie chodzi drewniany, no ale, no ale takie na przykład szaboty, <laughs> szaboty, tak mówię, to szabo, to na przykład jakby mrozi to będą, to mi się będzie grzebień odmrażał, one mają takie grzebienie, się nie odmrozi.
Ale są tutaj...
Mają
Znaczy, szabo by tu miały fajnie, bo szabo, szabo, byś, szabo miały taki fajny teren do latania, tylko że znowu byśmy musieli tą siatkę do sufitu tu robić i byśmy musieli nad tą furtką coś zrobić, bo pewnie by przelatywały cały czas.
No bo nie. No. A kochiny, kochiny by nie przeleciały, ale też ten.
Znaczy, no ogólnie zamysł był taki, jak robiliśmy kurniki, że w ceglanych zostają te, yy, których chcemy mieć najwięcej.
No.
Więc zostały tam szabo i kochiny.
Znaczy no silek, silek, nie wiadomo czy będą, czy więcej silek, czy kochiny będzie, zobaczymy.
I tu chcieliśmy mieć dwie rasy, które, które będziemy mieć mniej,
Ale silek też tutaj się dużo mieści, jak się patrzy.
ale silek, silek będzie duży, no bo silki śpią na ziemi, to bo silki to se mogą mieć, nie wiem, no tutaj ten kwadracik taki to se mogą tu spać, no bo się pomieszczą, tak?
No.
A ty biała mnie nie przekrzykuj.
No to nawet może jest...
<laughs>
Silek tutaj nawet może być trzydzieści, nawet więcej. No, trzydzieści, czterdzieści.
No z trzydzieści myślę, że tu się na spokojnie pomieści.
Na razie mamy szesnaście, to jest osiem i tam jest osiem, więc szesnaście na razie mamy.
Znaczy tak trzeba patrzeć, żeby kury miały też swobodne miejsca, żeby jak szły, to żeby się nie, nie przepychały, nie?
No.
Żeby sobie tak normalnie miały, mogły sobie iść gdzie chcą i mają, mają wystarczająco miejsca. Nie wiem, czy nas w ogóle słyszycie, muszę się drzeć, bo tam brahma, tu biała silka się drą. A też myśleliśmy nad tymi, nad tymi, co chcieliśmy zrobić, te wszystkie te plany. I zrezygnowaliśmy na razie z przepiórek.
A chyba mówiliśmy.
Możliwe, że mówiliśmy, nie pamiętam.
A też kiedyś planowaliśmy niedawno, znaczy niedawno, no tak sobie myśleliśmy, że Feniksy, no ale tutaj też mamy te brahmy, to już brahmy zostaną. A Silek, Kochinów i Szabo nie chcemy rezygnować, bo mówimy, najbardziej jedyną taką rasą, co kiedyś może zrezygnujemy to brahmy, ale to na pewno nie teraz, nie w najbliższym czasie. Bo na pewno, na pewno wiemy, że Silek i Szabo nie zrezygnujemy, bo to takie rasy. Na pewno Szabo nie, bo Szabo to...
No szabo, szabo to jest o tyle taka rasa, co nawet jakby, jakby jest, bo jest, ale to jest nasza pierwsza rasa. I po prostu też mamy mega sentyment do tej rasy.
Mm.
Yy, znaczy kury mamy ładne u szabo, więc też...
A znowu, znowu dzisiaj nie możemy posprzątać już Kochinów i Szabo, bo śnieg leży, jak, a one się boją wyjść na dwór.
Znaczy szabo jakby nam wyszły, to pewnie by znowu były na drzewie, więc wolimy nie ryzykować.
A Silek niedawno sprzątaliśmy, więc nie jest brudno na razie. A teraz jest taka sama, że się szybko brudzi, ale... A też raz błoto wnosiliśmy, to trochę tutaj wiadomo, tutaj przy wejściu to zawsze będzie.
Znaczy my jak mamy rasy, to mamy szabo, szabo mamy dlatego, że są, no, są ładne, mamy ładne kolory i były naszą pierwszą rasą. Kochiny to dlatego, że ładnie wyglądają, bo jakieś mega ładnych, znaczy ładne barwy mamy, ale nie mamy jakichś takich rzadkich chyba. Jak z takich...
Teraz są akurat ładne, na sprzedaż białe, ale nie mamy funduszy, no ale tak teraz niedawno kupiliśmy.
Białe, kochi białe kochiny są mega ładne, mi się, to jest chyba jedna z barw, co mi się najbardziej podobają.
A też blisko, tam gdzie zawsze jeździliśmy, a nie zawsze, no za chwilę, za poczem, <laughs> tam za Czempiniem, tam zawsze często jeździliśmy w Wielkopolsce, ale to jest za Czempiniem tam kilka kilometrów, patrzyłem. A sil...
A silki też mamy, bo też są, to były chyba rasa, którą ja od początku mówiłem, żebym bym chciał mieć, bo to były takie, które mi się najbardziej podobały.
<laughs> Pamiętam jak, pamiętam jak robiliśmy ceglany kurnik i ten, i miał być kosilki szabo. A się skończyło, że drewniany kurnik, sil, kochiny, szabo, nie, brahmy.
No, silki i szabo. A, i pamiętam, że tam u jednej osoby byliśmy i kupiliśmy, kupili, mieliśmy jechać po parkę kochinów.
No.
Nie, jeden plus dwa kochinów.
No.
I zrobiliśmy tak, że się wymieniliśmy koguta, tam daliśmy mu koguta szabo i silki.
Szabo.
I za to on nam dał koguta i zszedł trochę z ceny.
No. A nie, no.
I, do te, i, i napisał nam, że Napisał nam, że ma koguta Feniksa za piętnaście złotych. No to my takie, no kogut Feniks za piętnaście złotych.
No, a on taki ładny. A to, a to prawdziwy, widzieliście sami.
No to bierzemy <laughs> i wzięliśmy. I tak powsta-.
I później...
I później jeszcze mój tata się pyta, czy chcemy, chcemy, chcemy te białoczuby. No i wzięliśmy trzy.
A za dychę jeden był.
I za dychę był, no to też dobra mega cena.
Za trzy dychy.
Bo normalnie to...
A to były młode.
Normalnie to one chodzą po, były po jakieś trzy dychy sztuka, no białoczuby tam takie dość tanie w miarę były, ale...
Mieliśmy, mieliśmy iść w przypadki właśnie, ale ten kogut biały nam zaczął kuleć i cały czas nam kulał, nie wiadomo co z nim było. I nie deptał ani nic, więc zrezygnowaliśmy tak samo z Feniksów, więc...
Znaczy no najprawdopodobniej zamiast brahm to by były czubatki tutaj.
No.
Ale tak się potoczyło, że brahmy są tu, czubatek nie ma, feniksów też nie ma. Znaczy brahmy u nas, brahmy u nas na początku były u Szabo.
Feniksy bym chciał kiedyś jeszcze, ale...
Tylko że mieliśmy tam tego koguta, co zganiał koguty Szabo po prostu.
No, miksa. No później, a później jak wygrał po prostu z tym kogutem, to zaraz go gonił.
I... No i my stwierdziliśmy, że, że one nie mogą być razem.
No na początku on tutaj był z tymi kurkami i później kupiliśmy brahmy. Prawdziwe, bo tam tylko ta kurka czarna była prawdziwa, a reszta była te miksy z tymi gniazdkami i tam maransami różnymi wszystkimi. One cały czas są, bo ten marans tam jest i ten miks tam gniosek, tylko ta kurka jest tutaj, więc babcia kogucika zostawiła. Kurkę też.
Znaczy, bo tamten kogut był mega ładny, ale nie był po prostu rasowy.
No, znaczy no bo to na ten, kupi, my go nie kupiliśmy, tylko nas ten nam przywieźli. Nie z naszej wiedzy, no nie wiedzieliśmy, że nam kupił.
Znaczy no, mega szkoda, że on nie był prawdziwy.
No.
Znaczy prawdziwy, nie był czysto rasowy. Bo barwy, barwy, barwy no to był o wiele ładniejszy niż ten.
Był sztuczny. No, no.
Ale się nie, nie denerwuj, bo się tak spojrzał na mnie. Ty też jesteś ładny, ale się nie denerwuj. <laughs> Zaraz mnie pobije.
Weź tam ktoś ma na przykład e. Wymianę koguta brahmy, więc też pomyślimy tam może pod koniec stycznia. Się pomyśli, może jak jeszcze będzie, że się wymienimy, bo chcę zmienić krew na wiosnę.
Dobra, a my wam dziękujemy za obejrzenie tego odcinku, bo nie możemy go prowadzić, bo cały czas się drą, więc nie będziemy przekrzykiwać się z nimi cały czas. My, my was zapraszamy do obejrzenia następnych odcinków. Cześć.